Witajcie kochani. W odpowiedzi na Wasze pytania, jakie często do nas kierujecie, gdzie można przenocować. Dzisiaj gdzie przenocować w Bieszczadach. W Bieszczadach polecam ośrodek solny, właściwie hotel solny, gdzie można wynająć fantastyczne domki z kominkiem, z aneksem kuchennym i co najważniejsze, bardzo, bardzo czyste. Jest tutaj mniej więcej tak, nowe domy powstają. Okolica jest piękna, cisza, spokój, nie ma natłoku ludzi. Są tylko ci, którzy tutaj mieszkają, wynajmują domki. Dlaczego tu warto przyjechać? Obsługa, obsługa, jeszcze raz obsługa. Ci ludzie, którzy tu pracują, dziewczyny z baru, ich kolega, no znakomici po prostu. Czujecie się tu jak w domu, a nie ma nudy, bo po wędrówkach w górach można wykąpać się w basenie, bo po wędrówkach w górach można pójść sobie do sauny albo do bali ruskiej, bo wieczorem można pójść sobie do sali gier, gdzie są różnego rodzaju gry typu piłkarzyki, ping-pong, e, też jest sala ćwiczeń, siłownia, bilard. Jest również e, sala gier, gdzie jest Minecraft, więc dla naszych dzieciaków wieczorem, żeby my, żebyśmy my w spokoju mogli sobie posiedzieć i posłuchać koncertu, który tutaj zawsze raz w tygodniu ma miejsce. Jest co robić. W związku z czym, jeszcze raz powtarzam, hotel solny, okolica Cisnej. Rewelacyjne miejsce. Czysto, pysznie, mega przyjemnie. O, kociaki też są tutaj zaopiekowane, pani mówiła. Polecam. My na pewno tu wrócimy. Byliśmy tu w ubiegłym roku na jedzonku i to nas skusiło, żeby przyjechać tutaj na nocleg. Nie żałujemy, wrócimy na pewno. Ceny nie są najgorsze, ale mówię, warto naprawdę tu przyjechać. Jest co robić. Jest co robić, gdy jest ciepło i jest co robić, gdy jest kapryśna pogoda, jak to często w Bieszczadach bywa. W związku z czym to miejsce polecam Wam bardzo serdecznie. Hotel Solny. Z tego co wiem, na booking kropka com on ma chyba około dziewięć jeden albo i dalej, więc to nie jest przypadek. Można jeszcze, o właśnie, jeszcze zapomniałam wypożyczyć rowery. Zapraszamy tutaj. Ja polecam z całego serca. Jest to fantastycznie.